Cześć wszystkim, nazywam się Ahmed, jestem lekarzem, pochodzę z Palestyny, mieszkam i żyję pod Wrocławiem. Dzisiaj opowiemy o złożach gazu strefy Gazy, opowiemy o tajnej nocie izraelskiego rządu oraz o planach tak zwanego Nowego Bliskiego Wschodu.
I go to sleep every night feeling traumatized. They say occupation, trying to hide that it's a genocide.
W czerwcu bieżącego roku na łamach Times of Israel pojawia się informacja o planowanym wydobyciu gazu ziemnego leżącego nieopodal strefy Gazy. Według wstępnych szacunków złoża gazu przy strefie Gazy warte są co najmniej 500 miliardów dolarów. 2 miesiące później, w sierpniu, firma Infosys, należąca do teścia premiera Wielkiej Brytanii, podpisuje kontrakt wart 1,5 miliarda dolarów z firmą BP. Tak podaje m.in. szkocki portal The National. 3 tygodnie przed atakiem Humusu na terytoria izraelskie, a dokładnie 22 września na forum Zgromadzenia Ogólnego ONZ, izraelski premier Adolf, <clears throat> znaczy się Bibi Netanyahu, przedstawił plan tak zwanego Nowego Bliskiego Wschodu. W jego wizji na mapie Izraela nie było już ani strefy Gazy, ani zachodniego brzegu, a narysowana przez niego potem droga szlaku gospodarczego z Indii do Europy przecinała strefę Gazy. Nie tak dawno, bo 30 października, czyli w środku trwającego ludobójstwa w Gazie, rząd Izraela przyznaje m.in. firmie BP licencję na eksplorację palestyńskich zasobów gazu, pisze Reuters. Dzień później na łamach Times of Israel pojawia się informacja o wycieku tajnej noty dotyczącej wysiedlenia ponad 2 milionów Palestyńczyków z Gazy na pustynię na Synaju. I wy nadal chcecie, żebyśmy wierzyli, że chodzi o walkę z humusem? To koniec na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Proszę Was, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, podzielcie się tym filmem. Niech to idzie w świat.